Cześć siemanko, to ja Ciaszek i witam w kolejnym odcinku z Mine-build-crafta, tak wielki powrót. Hmm. Tutaj sobie Blaze X P, bo chciałbym za niedługo pójść do End. O, jesteś w końcu. Nie pytajcie, co to za tekstur pack, że jego miecz jest palmą świąteczną. Respcie się. Hmm. Okay, kolejna pałka. Osiem. Starczy. Będzie trzeba jeszcze Endermany. Wiem, że miałem tam parę już chyba oczek włożonych, ale no. Jeszcze jedno. Zawsze się przyda. Do czegoś.
Ja dopiero sobie przerobię to przy portalu. Przydało też by mi się pokopać. Draj tu więcej w sumie. Jedyne co jest problem to łuk, że nie mam łuku. Widelcem to ja nie będę rzucał w smoka. To by było trochę głupie. Ciekawe, czy moja kura nadal tutaj jest. Kura, kura, kura. Chyba nie ma już, szkoda. I gram znowu na najnowszym snapshocie, więc tutaj się pojawiły glow squidy. Hmm. Miech z blendnitą. Jakbym tak tam wszedł, to bym miał znowu pełny ekwipunek. Po co mi tyle jajek tam jest już? Ciekawe, czy mam same śmieci. Czekaj, sobie wyłączę. Czekajcie. Wyłączę sobie teksturpaki, które tutaj mamy. A to teraz polowanie na endermany. Oczywiście za moim domem, bo gdzie indziej. No chyba, że zauważę gdzieś indziej endermana, no to wtedy lecimy na niego. Zbychu. Podejrzewam, że się dzień robi. Dobrze, że od palenia się creepery nie wybuchają. Bo byłby trochę problem w tym momencie. No tak. Robi się dzień. Nie no, super.
O, łuk. No, podobny. Co? Taka sama wytrzymałość. Naprawdę. Co? O, o. No, ciekawie, nie powiem. Przecież ty mi nawet nic nie zadajesz tam. A teraz pół serduszka. Tak to nic, to mi nie zadał w ogóle nic. No chodź. Chodź, pś, psie. Kolejny łuk. Siema, Zbyniu. Przydałby się to, to, że lecę za widelcem, bo to fajnie działa w wodzie. Oj, sorry rybko, że cię bym prawie trafił. Wspaniała jest to moja kopalnia. Już zapomniałem o tym, że zawsze woda ją zalewa. Tylko chcę do niej wejść. Cześć. Trochę miedzi, szynki. Potem to schowam, ale przydałoby się zaczarować. Jezu, co ja? Czemu ja poszedłem do kowadła zaczarować? Płomień, siła dwa. No muszę sobie więcej nawet zrobić, bo chyba tutaj jest coś nie tak. Sorry, że muszę was rozwalać, no ale muszę, no. Dużo trochę tych szyb. Chyba na bloki tyle robiłem, w sumie wyszło o wiele mniej.
Czy mam gdzieś tutaj drewno? Czy będę musiał iść? Pewnie będę musiał iść, ale z moją turbo siekierą to jakoś... Do lasu nie jest daleko też. To jest plus taki mieszkania. Tak, plus mieszkania na pustyni to to, że jest las niedaleko, no powiedzmy. Czekajcie chwilkę. Oj, co jestem głupi. Dobra. Czekaj, mi, mi zlagowało, bo przez przypadek program graficzny włączyłem. Dobra, chyba jest. Chyba nawet wystarczy. Książce. Tutaj będzie taki problem. Jeszcze jedno. Dobra, jak tam chcesz, jeszcze mam. Co mi nie chce? Z tego. W sumie tak. Głupi. To w tym momencie nie pobiera od tych, tych książek. To dlatego. No dobra. Jestem po prostu głupi. Wiem, że to nie tu, no ale potem schowam. Trzeba level wbić. Trzeba sobie zaklinać. Cześć. Cześć kotku, czemu uciekasz? Chciałbym cię.
W sumie nie wiem, czy my mamy niebieski las w Netherze, bo w sumie tam było dużo dziomanów. Leć w stronę tej góry. Leciało za rzekę. Koło fabryki mięsa. Co to tam jest? Nie wiem, w sumie fabryka czegoś. Ciastek. Piekarnia. Szkoda, że nie da się tym zbijać okien czy coś. Tak bardzo wydajna ta farma. Aksolotle? O, cześć, aksolotli. Aksolociku. W sumie się nie dziwię dlaczego. Tutaj mało jest też kama, kama, kamawarnic. Kamarnic. No nie wiem, czy mamy niebieski las. W sumie po expie na tym. Chodźcie. Dobra, idą dopiero. Nie ma jakoś dużo super tego, no ale... A jednak teraz jest więcej. Chodźcie za mną, chodźcie. Lepiej by było, jakbym miał tu jajko żółwia, no ale...
Oczywiście. Jestem odrobineczkę głupi. To ile? No to no. Ile? Slimaj, slimików.
Ty tak tam nagrywasz, czy co?
No, nagrywam, a co? Ale jak chcesz, to możesz tam siedzieć.
Aha.
A co, już nie grasz z Karolem?
Nie, bo Karol musiał iść. Ty nagrywasz?
A, to tak. Nagrywam Mine-build-crafta.
A, no to po prostu tak na kanale siedzisz sam.
A nie wiem w sumie. Pomyślałem, że może ktoś dołączy.
No to właśnie dołączam, cześć. <laughs>
Bo <laughs> to cześć widzowie.
Cześć widzowie, tak.
Wielki powrót.
Jo.
I najlepszy odcinek z wielkiego powrotu Mine-build-crafta, czyli expienie.
Aha, <laughs> super. Oczywiście bardzo ciekawe.
Bo, potrze- bo potrzebuję flamekowych klient kitów. Czy jakoś tak. W sumie pewnie z trzy minuty jeszcze odcinek zakończę, bo nie chcę, żeby był jakiś długi.
A, no to wbiłem w idealnym momencie. <laughs>
No, no, no tak, tak. No. I mam, i ogólnie, no, nie, nie wiem, czy ty pamiętasz, czy ty oglądałeś w ogóle Mine-build-craft. To ja mam port...
Nie, nie oglądałem.
No, mam portal na jeziorku niezniszczony. W każdym bądź razie tam se pływają squidy, te glow squidy i axolotle. W sensie glow squidy są chyba tylko dwa już tylko, albo nawet jeden, bo zgadnij, co axolotle robią.
O, co gra? To skoro z axolotlami, no, no wiem co
Tak trochę zabiję. Co je? Co jest? Czemu kury są na drzewie? Cze- Aha, no to tak, bo ja kiedyś wpadłem do mojej ekspiarki jajek i miałem cały ekwipunek w jajkach.
Co? Aha.
I po, po pierwsze musiałem jakoś wyjść z tej ekspiarki, co było trochę problemem, bo tam bardzo dużo kur i od razu się tam parę dusiło i nie <laughs> miałem bloków, to tak trochę ciężko.
No trochę, trochę tak.
Zademonstruję widzom, jak to się robi, co się dzieje, jak się wchodzi do tego.
<laughs>
No, nawet nie aż tak dużo jajek. A no tak, bo ostatnio chyba tam je paliłem. Tylko że teraz nie mogę wyjść. No, nie uciekajcie, kury! Typowo oczywiście musiał mi parę uciec.
Hmm.
Ale w skrzynce chyba skrzynka cała. No pewnie, że skrzynka jest cała w jajkach.
<laughs> Og.
Walę nimi o ścianę. Jajcami o ścianę.
Co?
<laughs>
To brzmi dziwnie, nie powiem. <laughs>
No fajnie, że mi pochodnie poszły do farmy jajec.
Og.
Dobra, ale jeszcze się nie duszą kury.
Same sobie poszły, nogi im wyrosły i sobie poszły.
Tak. <laughs> Na pewno o to chodziło.
Było. Tak.
Dobra, ale jeszcze się nie duszą kury, to można jeszcze więcej dawać. Czemu ja czasami wrzucę w siebie jajkiem?
O, jak?
Nie wiem właśnie. Też się zastanawiam.
Aha.
Ty, ciekawe, czy będę miał jedne w drugiej ręce, a drugie w drugiej, czy będę mógł obiema strzelać. O, jednak nie.
To chyba tak nie działa.
A nie, dopiero jak się jedno skończy, to wtedy...
No tak.
Wtedy drugimi. Dobra, już wystarczy tych kur. Dajcie mi moje pochodnie. No już nie mogę wsadzić tych kilku staków jajek, bo oczywiście już ten. Już nie ma miejsca w farmie.
Super.
Jajek w skrzynce. No i teraz leć. I teraz leć. Jakbyś w tym momencie wyszedł. Bo idealne. I teraz. O, Enderman, jak się cieszymy.
No to ja lecę. <laughs>
<laughs> Tak. No, bo ja ten... Bo ja zamierzam w końcu do Endu pójść.
O.
I walę Nedermany.
W końcu.
Tak, Nedermany.
Netherman.
Idź się zabij, Creeper. Szkielet. O dobra, dał mi pere perełkę.
To dobrze.
A nie, mnie już świnie gonią, bo se gram na serwerze naszym, o którym widzowie pewnie nie wiedzą. Tylko ci, co mnie oglądają, to wiedzą, a i tak nie będzie więcej filmów z tego na moim kanale, jest tylko jeden.
No. Mm.
Długa seria to była.
Już prawie rzuciłem tą... Przez przypadek. Już prawie wyrzuciłem tą perełkę.
Piglin mnie zaatakował.
Super.
Przeżyłem jakoś. Na szczęście.
Na szczęście.
Tak.
No i weź tu teraz, gdzie tu te jajka dać. Mam specjalną skrzynię pod jajka tylko. W ma- magazynie.
Gdzie tu się szło do tych blazów?
Skąd ja mam wiedzieć? Jeszcze, że mnie nie ma na serwerze.
Fajnie. Ale tu nie byłeś. A dobra, mam.
Ale nie, bo ja poszedłem jakąś inną drogą.
Już z trzydziestu metrów je widać.
Oczywiście moje raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć psów, które ci...
Nie, nawet nie widzę spawnera, widzę tylko blazy, które do mnie już strzelają.
Ej, ty, ty, czemu tu śpisz? Nie masz prawa spać w mojej śpi- śpipalni, tak? Sypialni. Ha, ale przykro.
Dobra, zabiłem, już mam trochę pałek S.
Ez. Ja mam dziewięć no, tutaj.
Tak. A nie, wypiłem już Fire Resistkę, ale się zgubiłem.
Tyle, że...
<laughs> Bo, bo te dwa blazy mnie zaatakowały, to wypiłem, bo myślałem, że tu więcej ich jest, a to tylko dwa z dupy były pośrodku fortecy.
Dobra, no to, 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 to co?
Nawet nie ma spawnera blisko.
No to kończę ten odcinek, to wspaniały odcinek.
To cześć widzowie, żegnajcie.
Tak, to, to żegnajcie, to cześć.